Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was ze starym, dobrym haulem zakupowym z Rossmanna i nie pokazuję Wam teraz tych rzeczy w siatce, ponieważ niektóre rzeczy kupiłam dzisiaj, niektóre wczoraj, niektóre tydzień temu, także pozbierałam dla Was te wszystkie rzeczy i niestety nie mam siatki, także nie pokażę Wam tych zakupów e, tak stricte z siatki. E, wiem, że lubicie takie haule zakupowe, także mm, będę ich nagrywać jak najwięcej. I słuchajcie, niektóre rzeczy mm, są z tej promocji minus czterdzieści dziewięć na pudry, podkłady, korektory, e, ponieważ e, ta promocja jest aktualnie teraz, albo nie, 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 ona już się skończyła. Wczoraj chyba się skończyła. Ostatni był dzień, ale generalnie dużo kolorówki Wam dzisiaj pokażę i będzie trochę też pielęgnacji, także już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania dalej. No i powiedziałam Wam już o tej promocji minus czterdzieści dziewięć w Rossmannie na te pudry, korektory i generalnie po prostu wszystko do twarzy i <laughs> zobaczcie, oj, sporo mam tych rzeczy, naprawdę sporo. I tutaj oczywiście nie mogłam nie kupić mojego ulubionego podkładu Maybelline Affinitone. Ja mam odcień zero trzy Light Sun Beige. I to jest, ym, ta, to jest ta opcja z witaminą E i olejem arganowym, bo wiem też, że jest bez tej, bez tej opcji, bez tego oleju, ale ja lubię tą wersję. Podkład rozświetlający bardzo, bardzo, bardzo fajny, bardzo go lubię. E, niestety jest em, taki średnio wydajny moim zdaniem. Nie wiem dlaczego, ale on mi jakoś się szybko zużywa. Szybciej niż te na przykład um, z Catrice podkłady All Matte Plus. Ten mi się szybciej jakoś zużywa, nie wiem dlaczego. Dajcie znać, czy go macie i co o nim sądzicie, ja go bardzo, bardzo lubię. Następny podkład, w który się zaopatrzyłam i to jest absolutnie, ja nie wiem jaki jest ten podkład, to jest absolutnie taka nowość, którą chwyciłam szybko, bo było strasznie dużo ludzi w Rossmannie. Boże, to jest masakra, ile babeczek, po prostu babeczki wszystkie przekopują, czytają te etykiety. No, była jakaś masakra. Ja zawsze robię zakupy w centrum, jeśli jesteście z Warszawy, to właśnie na dworcu centralnym, tam jest największy Rossmann i też jest tam bardzo, bardzo duży wybór, ponieważ jest um, Bourjois, jest Manhattan, nie wszędzie jest Manhattan, także ja tam zawsze lubię po prostu robić zakupy. No i właśnie już tam nie chciałam się pchać do tego tłumu, więc chwyciłam ten Rimmel Match Perfection. Nie wiem jaki on jest, widzę, że S P F dwadzieścia. No i mam numerek sto trzy. Widziałam już, że ten odcień nie jest taki jasny. Dopiero zobaczyłam w domu. No ale zobaczymy. Jeszcze go nie używałam, także nie wiem, zrobię Wam jakieś get ready with me z tym, z tym właśnie podkładem, żebyście zobaczyli, jak wygląda na twarzy. I w ogóle napiszcie, co o nim sądzicie, jeśli macie go, to będę bardzo wdzięczna za komentarze. I teraz już co? Zostały mi same korektory. Oj, korektorów kupiłam dużo pod oczy, naprawdę dużo. I zaczynając od tych najtańszych, to kupiłam korektor z Lovely, Stay Ten Hour Perfect. To bardziej kupiłam nie pod oczy, tylko do jakichś tutaj wyprysków, żeby Zakamuflować. Kosztował, on kosztuje normalnie około dziesięć złotych, czyli już minus czterdzieści dziewięć, to zapłaciłam za niego naprawdę jakieś grosze. Kolejny w ogóle hit to dla mnie jest ten Magic Pen z Lovely. Jeszcze go nie używałam, ale słyszałam, że jest bardzo, bardzo dobry. I on ma, zobaczcie, o, patrzcie, taki ma pędzeleczek. Śmieszny. Jestem bardzo ciekawa, jak on się zachowuje na tym, pod oczami. I kolejny korektor to, tak jak już Wam wspominałam o Manhattanie, to jest właśnie korektor z Manhattanu, Wake Up Concealer. Bardzo fajny odcień, spodobał mi się, taki jasny, idealny dla mnie, także też zobaczymy, nie używałam go jeszcze. No i tutaj mam takie fajne coś, też korektor z Astora, Skin Match Protect Concealer. E, I w ogóle zobaczcie, tu już Wam się przyznam, że go raz użyłam. Zobaczcie, jaki on ma fajny ten, gąbeczkę taką fajną, okrągłą. I tutaj jest dzięki tej gąbeczce fajna aplikacja, bo możemy sobie rozetrzeć ten korektor. I fajne to jest, powiem Wam, tylko że jestem trochę wkurzona, bo to jest najjaśniejszy odcień zero zero jeden Ivory i jest ciemny, naprawdę jest ciemny. Teraz Wam nie będę pokazywać, ale pokażę Wam w jakimś makijażu, bo na pewno Wam będę pokazywać te wszystkie kosmetyki, jak się zachowują na twarzy. I jest niestety ciemny. Dajcie znać, czy macie ten korektor i w ogóle piszcie, co sądzicie o tych korektorach, które mam. E, także, a, jeszcze wpadłam w ogóle na fajny pomysł. Zrobię Wam takie porównanie korektorów, bo jak widzicie, dużo mi się zebrało tych korektorów i one są z zupełnie różnych półek cenowych. Te korektory na przykład y, około czterdzieści złotych kosztują, ten kosztuje dziewięć złotych, ten znowu jest tani, ten tutaj znowu jest droższy, dwadzieścia złotych. Także słuchajcie, chciałabym Wam zrobić taką bitwę korektorów, y, tanio kontra drogo. Dajcie znać, czy chciałybyście taki film. To Wam chętnie taki film nagram, także no, żeby po prostu wykorzystać te korektory, których mam mnóstwo dzięki tej promocji. Dobra, korektory załatwione, to teraz kupiłam sobie jeszcze dwa tusze w Rossmannie i to jest Lovely Pump Up Curling Mascara, to już mogliście zobaczyć na moim filmie, gdzie nagrywałam Wam bitwę tych dwóch maskar, em, właśnie Maybelline kontra Lovely. Jeśli jeszcze nie widziałyście tego filmu, to tutaj link do tego filmu, także zapraszam. Maybelline Lash Sensational uwielbiam, dlatego się zaopatrzyłam. No i w przypadku tej maskary to był kompletny spontan. Chciałam przetestować jakąś tańszą maskarę, spodobała mi się szczoteczka, także mm, co? Kupiłam go. A tak w ogóle to w teście Wam powiedziałam, że ten e, tusz się nie osypał, ale mm, jak nałożyłam sobie go, słuchajcie, na imprezę na całą noc, to przyszłam z taką pandą, on się po prostu strasznie osypał, także na jakieś takie większe wyjścia, imprezy nie polecam. Dobra, kolorówkę mamy załatwioną, to teraz moja ukochana pielęgnacja, też trochę jest tego. Kupiłam mm, z L'Oreala wodę micelarną, oczyszczający płyn micelarny, usuwa makijaż, koi skórę, nie wymaga pocierania, wysoka skuteczność, łagodność dla skóry. Trochę mi się znudził już ym, ten mój płyn micelarny z Nivea, dlatego postanowiłam się zaopatrzyć w coś innego i w ogóle była super promocja, bo te Te L'Oreale kosztują około dwadzieścia złotych, ja dorwałam za czternaście, także od, od razu chwyciłam. Wiem, że tą wodę micelarną miała moja mama i strasznie jej się to fajnie sprawdziło, bo jest bardzo, bardzo łagodna ta woda. Naprawdę bez pocierania zmyjecie makijaż, nawet wodoodporny, także polecam Wam. Chyba jest jeszcze na to promocja, także polujcie. Jeszcze były jakieś tam inne wersje tego płynu, także jestem bardzo ciekawa, jak u mnie się sprawdzi. Jeszcze nie używałam. Zobaczymy, dam Wam znać. No i dla mnie hit, kolejny produkt, który kupiłam. Zobaczcie, to są takie wilgotne chusteczki oczyszczające z Isany. Ja bardzo lubię Isanę dzięki tym olejkom, dzięki tym przecudownym e, tym żelom pod prysznic, które przepięknie pachną. Więc postanowiłam kupić takie chusteczki do ścierania makijażu. I czasem właśnie jak nagrywam dla Was filmiki, to gdzieś tutaj coś mi się upacia, nie chce mi się iść po waciki, um, muszę mieć te waciki nasączone, dlatego te chusteczki postanowiłam kupić, żeby jak najszybciej, wiecie, gdzieś się pozbyć jakiejś niechcianej kreski, jakiejś smugi, żeby zmyć szybko makijaż. Także zobaczymy, jak się sprawdzą. E, kosztowały dwa złote, więc tym bardziej je wzięłam. Zobaczymy. Jeszcze, jeszcze ich nie testowałam, ale wyglądają fajnie, także zobaczymy. Kolejny produkt, w który się zaopatrzyłam, to są te moje ukochane plastry z węglem z jakiej to firmy? Dermofarma. Bardzo, bardzo je lubię. Fajnie mm, oczyszczają nos z wągrów. Są zaraz na drugim miejscu po tych plastrach z Douglasa. Bardzo je lubię, tylko szkoda, że wysoka jest taka cena tych plastrów, a jest ich tylko tutaj dwie sztuki, także no średnio są wydajne, a kosztują około osiem złotych, ale zawsze warto mieć na jakieś tam awaryjne sytuacje. No i dwa ostatnie produkty to maseczki. Już Wam o tych maseczkach opowiadałam. Bardzo lubię barwę siarkową, bardzo, bardzo lubię. Ona świetnie oczyszcza twarz, nie jest jakaś tam mega inwazyjna, fajnie się sprawdza do takiego matowienia twarzy, nie takiego hardkorowego oczyszczania. Bardzo ją, o tu jest, bardzo ją lubię. I jeszcze z Rival de Loop jakaś tam była promocja, to jest jakaś maseczka złuszczająca, poprawia wygląd skóry, aloes plus wyciąg z brzoskwini. Nie wiem, jaka jest ta maseczka, nie miałam jej akurat tej jeszcze. Także dajcie też znać na dole w komentarzach, jeśli ją miałyście, zobaczymy. No i co? I to były chyba wszystkie moje zakupy. Mm, tak, o wszystkim powiedziałam. Także co, żegnam się z Wami, dzięki bardzo za oglądanie. Dajcie kciuka do góry, jeśli haule Wam się podobają w moim wykonaniu. Piszcie koniecznie na dole w komentarzach, czy miałyście jakiś produkt. Koniecznie piszcie o tych korektorach, bo jestem ciekawa, bo naprawdę wielu nie testowałam, już się nie mogę doczekać. Um, piszcie, czy miałyście płyn micelarny, albo może maseczki, albo chusteczki z Isany. Piszcie wszystko na dole w komentarzach, będę wdzięczna. To co, żegnam się z Wami, do następnych filmików, trzymajcie się ciepło, pa pa!